No hej, dzień dobry. Słuchajcie, nie mamy zbyt fajnych warunków do nagrywania, bo moja lampa może się w każdej chwili wyłączyć, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało i po prostu, że będziemy dalej z naszym czytaniem tutaj kontynuowali. Mam nadzieję, że lampa się nie wyłączy, ale jest mało baterii, także zobaczymy. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z ważną informacją, właściwie bardzo, bardzo ciekawą. Także, jeżeli ten film Cię znalazł, to jak najbardziej ta wiadomość jest dla Ciebie, stricte dla Ciebie, moja piękna duszo. Więc co my tu mamy? Przyjdzie do Twojego życia moment, w którym bardzo wiele zrozumiesz. I tutaj pokazuje się moment, który jest takim trochę trzęsieniem ziemi. Więc to będzie taki nagły strzał. Ja na początku, jak te karty rozkładałam, to oczywiście widzę tu kosmiczną transformację, ale myślałam, że ta transformacja poprzez kartę Earth Disaster, czyli kartę, która nam mówi o właśnie takim trzęsieniu ziemi. Ta transformacja myślałam, że zajdzie bardziej w kontekście tego, że coś takiego się w Twoim życiu może wydarzyć, co dosłownie tak zatrzęśnie Twoim światem, ale w taki sposób myślałam, że dosyć niełatwy dla Ciebie, być może właśnie rozwojowy, ale niełatwy. A tutaj się, słuchaj, okazuje, że to będzie <laughs> coś w ogóle pozytywnego, czego Ty nie widzisz. Jest tutaj jakaś, słuchaj, strzała, Amora. Jest tutaj jakaś strzała, coś Cię strzeli dosłownie, ale w taki sposób pozytywny. Przyjdzie do Twojego życia miłość, także potrzebujesz mieć wiarę, bo o tym mówi też ta karta, ale generalnie ja to widzę tak, że to będzie nagłe dla Ciebie, Ty się tego trochę nie spodziewasz. Będzie nagłe, będzie nagła inicjacja jakiegoś spotkania, um, jakiejś relacji być może? Coś nagle się wydarzy dla Ciebie i to dla większości z Was oczywiście ma związek jakby inaczej z, niż z miłością oczywiście, <laughs> bo tutaj mam taki kolektyw, zauważyłam, że przyciągam tutaj na kanał też osoby, które są tą miłością zainteresowane, ale ja zawsze powtarzam, że to też może chodzić o po prostu miłość własną bądź miłość do czegoś w życiu. To my możemy nawet kochać jakąś naszą pasję, więc tutaj na pewno coś Cię strzeli. <laughs> Bardzo intensywnie. Strzeli Cię i to będzie miłość. A miłość może być oczywiście w postaci różnych rzeczy. Nie musi to być miłość romantyczna. Pamiętajcie o tym. Jeżeli manifestujesz miłość romantyczną, to dla niektórych z Was może być. Ale to jest sytuacja, która pokazuje nam, że Ty czegoś nie widzisz, ale być może ktoś widzi Ciebie. Brzmi to trochę creepy, ale słuchaj, co mam Ci do powiedzenia. Jakaś osoba może Cię obserwować od jakiegoś czasu, jakaś osoba może chcieć Cię jakoś rozgryźć, możesz być bardzo ciekawą postacią dla tej osoby. Jeżeli to nie jest osoba, to mają cały czas na względzie Cię wyższe energie i trochę Cię tak podglądają, co Ty dalej zrobisz w tym swoim życiu i czy pójdziesz za pewnymi impulsami. Ty impulsy dostajesz. W jaki sposób? Słuchaj, dostajesz je poprzez Podróże podczas snu. Brzmi szalenie, ale tak jest. Twoje sny, Twoje przeczucia intuicyjne, ale przede wszystkim właśnie takie doświadczenia, które mogą mieć też związek z medytacją, więc być może bardzo ważnym czynnikiem będzie medytacja w następnym czasie dla Ciebie. Jeżeli nic Ci się nie śni, jeżeli faktycznie tutaj nie ma jakiejś sytuacji, która mówi o jakichś przekazach poprzez sny albo poprzez O B, czyli takie wyjście z ciała, bo niektórzy tego oczywiście doświadczają, wychodzą z ciała bądź mają sny świadome. Także tutaj takie poza materialne sytuacje, bardziej takie duchowe, astral experience, czyli możesz doświadczać właśnie nawet wyjścia z ciała, możesz mieć jakieś wizje, możesz dostawać przekazy i one mogą być w postaci znaków, możesz widzieć te przekazy w medytacjach, także zapisuj wszystko, to Ci przychodzi, albo właśnie to może być za pośrednictwem snów, więc Ty ogólnie będziesz w takiej trochę chmurce i ta chmurka, czyli te wszystkie dziwne przekazy, jakieś e, intuicyjne symbole, które będą Ci przychodziły, przeczucia, sny, to jest droga, poprzez którą te właśnie energie, które Cię obserwują, chcą Ci coś pokazać. I teraz tak, w Twoim życiu, poprzez to duże wydarzenie, które nagle do Ciebie przyjdzie, poprzez to, że byłaś obserwowana, moja kochana duszo, od jakiegoś czasu i nagle Cię coś właśnie w końcu strzeli, bo nagle te wyższe energie stwierdzą, tak, to jest ten moment, lecimy z tym, <laughs> jest teraz idealny czas na to, żeby właśnie tą zmianę w życie tej duszy wprowadzić. Więc doświadczysz tej dużej, nagłej zmiany, tego dużego wydarzenia. I tutaj widzę, że to ma związek, słuchaj, z jakąś konstrukcją. Więc ta konstrukcja jest odgórnie Tobie pisana. Tutaj Twoja dusza ma przejść przez jakąś właśnie lekcję, ma właśnie wejść na jakąś ta, jakieś takie doświadczenie, które ma zbudować pewne fundamenty w Twoim życiu, które będą oparte o właśnie takie doświadczenia duchowe. Jakby Twoja dusza wyrusza w jakąś podróż dzięki temu wydarzeniu. I dzięki temu widzę, że Ty właśnie dokładnie zaczniesz eksplorować siebie, eksplorować życie w trochę inny sposób. Będziesz takim poszukiwaczem prawdy, bo zmieniła się Twoja energia w ostatnim czasie, zmieniło się to, <clears throat> no i tak jak mówiłam, ta lampka nam zgasła, także trudno, będziemy tak. Zmieniło się to, jak Ty widzisz świat. Więc zaczniesz postrzegać, moja kochana duszyczko, wszystko inaczej. Zaczniesz szukać tego, co jest dla mnie, co nie. I tutaj poprzez te wydarzenia, to duże jedno wydarzenie, które przyjdzie do Twojego życia, tą strzałę <laughs> nagle amora jakiejś miłości, która może być w różnej postaci, zaczniesz doświadczać totalnie w ogóle innych przeczuć na temat życia, siebie samego, zaczniesz siebie sama na nowo poznawać. Więc to jest ważna informacja dla Ciebie. Widzę, że właśnie wyruszasz w podróż i zaczynasz szukać prawdy.
Ta prawda do Ciebie przyjdzie poprzez to doświadczenie duże, które się zbliża. I też co ja tutaj widzę, moja kochana duszo. Ty byłaś w jakimś uzależnieniu, w jakiejś manii, iluzji, a propos jakiejś sytuacji. To była jakaś karmiczna być może relacja albo sytuacja, która wyzwalała w Tobie wiele triggerów, wiele negatywnych emocji, jakaś lekcja tutaj była, żeby coś odpuścić i zacząć kochać pełni siebie. I Ty a propos tej sytuacji, tej relacji nabierzesz jakiejś kreatywności, klarowności, przepraszam, prawdy, zrozumiesz, czym jest dla Ciebie szacunek, czym jest dla Ciebie ochrona, czym jest dla Ciebie moc. Także ta relacja, ta sytuacja miała duży potencjał do tego, żeby wznieść Ciebie na właśnie wyższy poziom. Także to, że doświadczyłaś jakiegoś uzależnienia, jakiejś relacji, w której coś nie było jasne, jakiejś sytuacji życiowej, w której coś nie było jasne, tu się pokazuje, że ewidentnie to było dla Ciebie dobre i Ty to spalisz dosłownie, Ty to spalisz. Być może listy jakieś pisałaś, też może być to w postaci właśnie spalenia tego. Możesz sobie wyobrazić w ogóle, że ta przeszłość się pali, że tak jakby się zamienia w popiół, bo ewidentnie doświadczasz tego. Doświadczasz już tego, że to odchodzi w pełni i zaczyna się to nowe życie. I widzę, że to nowe życie ma dla Ciebie związek z tym, że Ty będziesz innym służyła w jakiś sposób. Swoją energią, swoimi doświadczeniami, tym, czego się nauczyłaś w biegu życia, możesz właśnie to zrobić, spełnić tą misję duszy, na którą ona w tym momencie wchodzi, poprzez bycie takim rebelem, bycie osobą, która jest takim, taką indywidualną jednostką, która ma swoje przekonania, która ma, swoje, ma swoją kreatywną energię i która naprawdę jest inna i nie boi się tego, że jest w jakiś sposób inna. Jest po prostu dzięki temu wyjątkowa i kreatywna. Wychodzi poza jakiś schemat. I Ty to zrobiłaś. I właśnie poprzez tą drogę, która jeszcze teraz się dla Ciebie kreuje, być może nową relację, właśnie jakąś miłość, która może przyjść, tak jak mówię, w każdej postaci, Ty jeszcze więcej zaczniesz doświadczać siebie, ale też zaczniesz inaczej widzieć ludzi, relacje, życie i dzięki temu będziesz mogła jako dusza służyć innym. Być może tym, jak będziesz mówiła, prezentowała swoim zachowaniem pewne właśnie postawy. Także niezależnie w jaki sposób to będzie u Ciebie się objawiało, to jest tutaj piękna energia. Transformacja, zakończenie czegoś raz na zawsze i raz na zawsze uzdrowienie tego. Więc no dosłownie ja przychodzę Ci powiedzieć, że tutaj już nie ma półśrodków, to już nie ma powracania do jakiejś przeszłości, to już nie ma taplania się w czymś, co było dla mnie negatywne. To jest już dosłownie zakończone to, ten cykl jest zakończony. Więc przyjdzie do Ciebie pewna istotna decyzja a propos jakiegoś mężczyzny, bądź jakiejś relacji, bądź jakiejś osoby, która będzie taka twardo stąpają, stąpająca po ziemi.
To wszystko zmieni. To może być w ogóle, słuchaj, też nawet kojarzone tutaj jakąś stabilizacją życiową, więc ta osoba może być w kontekście rodziny, domu istotna, albo generalnie stabilności życiowej. Dla większości z Was, jeżeli macie kogoś w swoim życiu, to tutaj widzę mega rozwój relacji. Mega rozwój relacji, po prostu zmianę doświadczania rzeczywistości totalnie, poprzez to, że obydwoje wzrośniecie. I mimo że jedna strona widzę, że będzie bardziej poraniona, będzie się bała, jak to wszystko dalej będzie, to informacja jest taka, że był ciężar na plecach, być może czasami dalej będzie odczuwalne to, że niełatwo zaufać po jakimś trudnym okresie w relacji, ale widzę nowe perspektywy i widzę sukcesywne odpłynięcie od czegoś, co nie daje Wam pełni satysfakcji, jakichś bóli. Także tutaj na pewno to widzę. Także jest możliwość wzniesienia energii relacji na wyższy poziom, relacja wzrasta, nowa faza. Także to jest dla Was informacja. Jeżeli macie kogoś, to być może tego dotyczy ta właśnie informacja o tej miłości. Być może właśnie ta strzała to jest amora, to jest przepracowanie czegoś trudnego, a dla niektórych z Was to będzie całkowicie nowa relacja. Być może właśnie jakaś osoba, być może jakaś pasja w Waszym życiu, która wprowadzi Was w energię większej stabilności i pomimo jeszcze jakiegoś strachu, gdzie ja się boję do końca zaufać w ten nowy etap, to tak czy inaczej ja w niego idę i pokonuję te przeszkody i w rezultacie sukcesywnie odpływam w nową podróż mojej duszy, która zacznie życie dostrzegać z totalnie, totalnie innego punktu. Także to się dzieje już teraz. Jeżeli trafiłaś na ten film, moja kochana duszo, to się dzieje teraz. Ty czegoś nie widziałaś, tak jak mówię, coś Cię tutaj obserwowało, ktoś Cię obserwował, ktoś być może w jakiś sposób coś planował. Być może to są właśnie wyższe energie, które planowały tą wielką zmianę, to mm, duże wydarzenie, <laughs> które Tobą zatrząśnie. Nie spodziewasz się tego, że jesteś w stanie tak bardzo otworzyć swoje serce. Dla niektórych z Was to będzie dosłownie po takim przebytym okresie trochę mm, zamrożonego serca, to będzie w końcu mm, uzdrowienie go, otworzenie się czakry serca i to earth disaster, czyli ta nagła zmiana, trzęsienie ziemi, to może być dosłownie otworzenie się tego serca na nowo i na nowo poczucie tej miłości. Także piękna informacja dzisiaj dla Was. Życzę Wam dokładnie tego, wszystkiego co najpiękniejsze, tej pięknej podróży. Jeżeli tu byłaś pierwszy raz, moja kochana duszo, to możesz zasubskrybować ten kanał, będę Ci bardzo wdzięczna. Możesz oczywiście jak zwykle napisać w komentarzu, że wszystko zawsze działa na Twoją korzyść i życzę Ci wszystkiego, co najpiękniejsze. Słyszymy się w następnym filmie. Pa, pa!